Mówią, że nie ma sensu przestawać pić, bo przecież życie jest stresujące. I mają rację, w końcu co może pójść nie tak? No nie wiem, może wszystko, krok po kroku osiągasz dno. Najpierw małe dno, takie mini dno, dno light. Wiecie, wersja testowa, a potem nagle surprise, edycja premium, z pakietem wstydu i bonusowym niszczeniem relacji rodzinnych. Ale nie martw się, zawsze możesz powiedzieć, ej, przecież lepiej pić niż myśleć o codzienności. No tak, bo jak od życia uciekać, to najlepiej sprintem w stronę własnej katastrofy. Każdy kieliszek to jak DLC do dramy, której nie zamawiałeś. A najlepsze, że cały ten relaks kończy się tak, że jedyne, co już faktycznie pijesz, to łzy. I tu jest ta dziwna sprawa. Akceptujesz to. Akceptujesz niszczenie siebie. Akceptujesz rozpadające się więzi. Akceptujesz to, że twoje życie przypomina limitowane wydanie problemów. Ale wiesz co? To wszystko możesz przerwać. Nie jutro, nie od poniedziałku. Teraz, bo jeśli potrafiłeś krokami dojść do dna, to potrafisz krokami wyjść. Podnieś się, zrób ruch, przestań pić. To jest twój moment, a nie kolejna runda do zapomnienia.